Bycie sobą rozwija się wraz ze świadomym rozwojem niezwykle ważnej dla nas umiejętności bycia głównie ze sobą. Przede wszystkim ze sobą samym, czyli takiej niezwykłej, tajemniczej wręcz relacji pomiędzy świadomością, refleksyjnością i wolą, a różnego rodzaju na przykład doznaniami z ciała albo z myślami, szczególnie tymi najcichszymi, a nawet z ciszą. A potem jakby tą umiejętność przesuwamy na umiejętność bycia z drugim człowiekiem, z naturą, ale także z trudnymi doświadczeniami czy zjawiskami, i tymi zewnętrznymi, jak śmierć czy rozstanie, ale także tymi wewnętrznymi, czyli różnego rodzaju naszymi emocjami, bólem, a nawet cierpieniem. Bycie ze sobą ujawnia z czasem taki rodzaj prawdy, który może nam dać taki największy spokój, który budzi jakby najmniej oporu i nadaje w pewnym sensie taki naturalny kierunek naszemu zachowaniu, co ostatecznie i odczuwamy, i nazywamy właśnie byciem sobą.